Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do siedemdziesiątego dziewiątego odcinka mojej serii z gry, G, z, z, z gry G T A pięć. W dzisiejszym odcinku będziemy sterować oczywiście Franklinem. I teraz w dzisiejszym odcinku, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mówiłem wam, że pojedziemy sobie do Devina, ale jednak nie. Tutaj mamy ko- kolejną misję u, u Michaela i tym zadankiem się dzisiaj zajmiemy. A u, u Devina za-, zrobimy sobie to zadanko w następnym odcinku. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Jesteśmy teraz a-, aktualnie, jesteśmy teraz ak-, aktualnie, e, Franklinem i teraz musimy pojechać sobie do, do Michaela, więc zobaczymy, co nas będzie, e, czekało. Co, ma, co Michael oczywiście będzie chciał od, e, Franklina, już niedługo powinniśmy się dowiedzieć, już niedługo się dowiemy. Zakończyliśmy poprzedni odcinek na tym miejscu i właśnie od tego mniej więcej miejsca sobie rozpoczynamy ten dzisiejszy odcinek, więc spokojnie. Franklinie, uważaj na pieska. Dobra, spokojnie. No i ruszajmy, ruszajmy cały czas do przodu. Jedźmy sobie do tego Ma- Michaela do domu. Chyba do domu. Chyba do domu będziemy jechali. Uwaga, spokojnie, dob-, dobrze. Teraz, teraz, teraz jedźmy. Prosto. I okej. W tą stronę. Jest wszystko oczywiście w porządku. No wszyscy też się pchają, to nie tylko, to nie tylko my. Dobra, spokojnie tutaj pojedziemy sobie tędy. Jestem ciekawy, co dokładnie Michael będzie chciał od Franklin, od Franklina, czym dokładnie będziemy musieli, e, w czym dokładnie będziemy musieli pomóc, e, Michaelowi, co, co dokładnie będziemy musieli dla niego zrobić. To już niedługo powinniśmy się, e, dowiedzieć. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się, e, spodoba, więc jedźmy, jedźmy cały czas do przodu. Okej. Więc jedziemy cały czas do przodu, ale już będziemy już, e, zaraz u Michaela. Sorry, że ja tak szybko jadę, ale bym chciał zrobić tą, tą misję sobie na spokojnie, a, a, a nie, dajmy na to, rozbijać ją na, na więcej odcinków, więc jestem bardzo ciekawy. Ym, chciałbym naprawdę tą misję akurat zrobić w tym jednym odcinku, w tym dzisiejszym, tą całą misję zrobić, ale zobaczymy, jak to w ogóle nam wyjdzie. Yy, dobra, więc tutaj się korek zrobił, ale tędy je, je, jadą, więc my też tam prze-, przeciśniemy.
Bo tutaj gdzieś Michael powinien na nas czekać. Myślałem, że gdzieś w domu będzie czekał, ale, ale jednak chyba nie. Chyba jednak w domu na nas Michael nie będzie czekał. On tutaj gdzieś, ale, ale jednak w domu. Jednak chyba w domu będzie czekał na nas, drogi Michael. Tak, a więc y, będziemy musieli, poczekajcie, gdzieś do tego Michaela y, podejść, tak? To tu, tu sobie zostawimy samochodzik. Dobra. No i lecimy do tego Michaela. Nie wiem, czy on tutaj gdzieś będzie, czy akurat idzie piesek oczywiście za nami. Dobra, po tej stronie. Widać piesek trochę zdenerwowany. Pewnie drogą, e, pewnie drogą e, Franklina, że on tak dość szybko jechał, ale spokojnie. Dobra, pójdziemy tędy. Być może tutaj nam się udałoby wejść. Tutaj jest ten żywopłot, ale czy, czy nam się uda ten żywopłot wejść? Chyba nie, więc nie, nie będziemy kombinować. Tutaj powinno być... A może teraz o sobie tak wejdziemy? Czy nie? Nie, nie myślałem, myślałem, że tu jednak będziemy mogli wejść, ale nie, dobra. Czyli pójdziemy sobie naokoło. Naokoło samochód zostawiamy tutaj, a pójdziemy sobie naokoło, bo tutaj naokoło po, powinno być jakieś wejście do domu, do domu Michaela. No, na pewno, na pewno jest. Tak, jest na pewno. Tutaj w tym miejscu możemy, możemy tutaj wejść tędy, możemy, nie? Więc yy, lećmy tędy. Otworzymy te, te drzwi, jednak Michael tylko, tylko może otworzyć. Dobra, więc lećmy tędy. Tutaj mogliśmy podje-, podjechać tym naszym samochodem, ale dobra. Okej, my sobie tak teraz musimy wejść do niego do domu, do Michaela do domu i zobaczyć, co Michael od nas będzie chciał, co dokładnie będziemy musieli zrobić w tym dzisiejszym odcinku. Widać, że Michaela nie ma akurat w domu, więc dzwoni, dzwoni do niego Franklin, jak widzicie.
Where you at, man? Your house is empty.
Więc zobaczymy, co tutaj nas będzie czekało.
Oh, hey. I had to kind of lay low for a while.
Franklin, Michael jest u Trevora bodajże w domu.
Yeah, that nice Mexican we met. Me and T did that job for him. And We fell out.
No i zobaczmy, co będziemy musieli zrobić.
I wish I was.
Co robi Trevor? Trevor, jak widzicie, odpo-, odpoczywa.
Desert? Out by Alamo Sea?
No i nie mówcie, że będziemy teraz sterować Michaelem.
Absolutely. Ah, uh, oh, hey.
Na, na pewno tak będzie.
Trevor's got his wife.
Jestem ciekawy, co ten gościu, co, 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 co Trevor wym-, wymyśli związanego z tym gościem.
No, no, the Mexican's wife. Nothing. Nothing to say about that.
Ale mam nadzieję, że ni-, żadnej krzywdy mu, e, że żadnej krzywdy mu Trevor nie zrobi.
Run! I'm back! Now bring me my coffee, I'm gonna cut your arm off.
Dobra, więc ruszajmy.
Absolutely! The hell's that, your maid?
Ruszajmy, bo tutaj Michael, tutaj Franklin czeka na, na Michaela, ale tutaj akurat no nie możemy.
Oh, business partner. Good guy. Very loyal. Ron, Ron, that is Michael. And this is Patricia.
Na razie Michael nie może pojechać do domu.
Ah, listen, beautiful.
Jestem ciekawy, co dokładnie nas będzie czekało.
You know, I'm sorry about everything that's happened.
Trevor wziął tą kobietę.
Uh, you know, I can't guarantee no harm's gonna come to you. I might have to chop you up into little pieces before spraying your pulp mess down the drain.
Trochę to takie jest y, dziwne.
I really hope it doesn't come to that.
Jestem ciekawy, co dokładnie będzie chciał, co, co dokładnie będzie chciał jej, jej zrobić.
I appreciate your honesty. You are a good man. I can see that.
You need your eyes examined, then.
No ale mam nadzieję, że nic takiego złego, że będzie wszystko oczywiście w
Ron, you miss me?
Yeah, Trevor, a bit, I mean.
porządku, że damy jakoś e, radę.
How's the fucking business?
I, I tried.
Mam nadzieję, że Michael uratuje tą kobietę z rąk e, Trevora.
If you're gonna give me a sob story, I'm gonna rip your fucking throat out and shove a turd down the hole.
It's not a sob story, it's just not quite come good yet.
No ja bym chciał właśnie, żeby, żeby Michael uratował kobietę z rąk Trevora, ale zobaczymy, jak to,
But I heard about something to do with Merryweather.
Mm, those
jak to w ogóle wyjdzie. Oby tak było.
Big
assholes again.
Dobra, spokojnie.
cache of weapons they got coming in.
No jedźmy, jedźmy, zobaczymy, co nas tutaj jeszcze będzie czekało.
So I thought you might want to, uh, requisition it.
Fantastic! Let's go!
Mint.
Ale widać, że ten Trevor taki jest dość dziwny.
Whoa, no, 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 not you. Sit down. You're a wanted man. Stay low.
Mam nadzieję, że Michael chociaż uratuje e, tą
And watch her, okay? She's a good lady. Let's go, Ron.
Good to meet you, Michael.
Fucking come on, let's go!
kobietę z rąk tego Trevora. Ale pomóż jej, drogi Michaelu.
The weapons are coming in by air.
No i gdzie mamy ją zawieźć?
We've got a plane over at the airstrip, but...
Gdzie, gdzie mamy teraz jechać? Zaraz się dowiemy. Dobra, czyli musimy wejść do tego samochodu, tak? Dobra. Musimy wejść do samochodu e, Trevora i mamy tego gościa gdzieś, gdzieś zawieźć.
What are you going to do?
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się oczywiście podoba, więc jedźmy, jedźmy cały czas do przodu.
We're not gonna take out a private army on the ground, Ron. We gotta meet them in the air.
Uh, uh, okay, well, I...
Przypomnę, że to jest siedemdziesiąty dziewiąty odcinek naszej serii. Dobra, nie po tej stronie, drogi Trevorze.
I knew that you were pissed after the Merryweather heist, giving back the hardware.
Teraz tutaj kawałeczek, to chyba wygląda na to, że musimy
That was bullshit!
Right, right.
tylko przejechać.
So I've been monitoring chatter, tapping into Merryweather networks.
Dobra, przypomnę, że to jest siedemdziesiąty dziewiąty odcinek naszej serii.
Feels good to be back in the company of a professional.
No i ruszamy, ruszamy, oj, i ruszamy cały czas do,
In the company of a professional.
I gotta say, I got it.
do przodu. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się podoba, ale już mi się nie podoba mniej więcej to, co Trevor
I was expecting something a little more impressive. The late, great Michael Townley.
Not so late and not so great, right?
chce zrobić z tą yy, kobietą.
And no longer called Townley. The years have been terribly kind.
Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że Michael i również
What's the end game, man? We had a good thing going without him.
If it's such a good thing, where's my money, huh?
Franklin yy, go powstrzymają.
Where's my consultancy and my big fat dividend?
I teraz Michael musi po, powstrzymać, bo, bo nie ma oczywiście yy,
I want a franchise network, Ron. I want reward cards.
Oh!
Franklina z nami. Dobra, po tej stronie przejedziemy.
Merchandise. I want to make gun violence and drug dependency accessible to every man and beast from Hove Beach to Vespucci.
Ob-, obróćmy się na spokojnie. Teraz tak, e, dobra, ob-, obróćmy się, bo tutaj źle wjechaliśmy.
I want country clubs and a depressed wife with blonde hair and a hot little secretary who bounces on my boy.
No i teraz jedźmy, jedźmy tutaj, więc zobaczmy, zobaczmy co teraz, e, dokąd mamy tego gościa zawieźć.
Maybe if you'd buy into Oscar's business. I'm hearing there's a lot of bounce in the firearms sector.
Teraz w tą stronę, więc wszystko jest w porządku, dobra, jedźmy prosto, troszkę szybciej,
Well, I heard there's a lot of bounce in your head. Where's the T P Enterprise windfall, huh?
It takes time!
może troszkę szybciej, może będzie lepiej.
Time and money. Sure, and Michael Townley, the Santa, the fuckface, is gonna give that to me.
Dobra, więc jedziemy, jedziemy, okej. Powiem wam, że to auto Trevora też jest dość takie szybkie, no stare, bo stare, ale, ale takie dość fajne. Teraz tak, jesteśmy tutaj. Już powolutku dojeżdżamy do tego miejsca. Więc mam nadzieję, że wszystko nam się uda. Ja jestem ciekawy, ja bardzo bym chciał, żeby on tą, żeby on tej kobiecie, żeby Trevor tej kobiecie nic złego nie robił. No bo, no bo po co? Nie wiem, a, a wy piszcie w komentarzach. To takie jest moje zdanie. Tu, tutaj akurat mieli, mamy teraz wjechać. Tutaj mamy akurat teraz wjechać spokojnie.
What the heck is wrong?
Dobra, nie po tej stronie. Dobra, teraz tutaj jedźmy sobie tędy i tutaj skręćmy. I co? I teraz będziemy musieli zostawić.
Just the plane I need to take on a heavily armed, tax-funded militia.
Do, ga-, do garażu wjeżdżamy, tak? Dobra. Nie mówcie, że będziemy musieli lecieć teraz tym helikopterem, a ja, a ja tego się naprawdę bardzo obawiam, że będziemy musieli, że będziemy musieli lecieć tym helikopterem, bo ja nie, nie umiem latać w grach.
Call our guys south of the border. Tell them there's a fire sale.
E, no i tak, e, takimi rzeczami. Dobra. Może sobie jakoś Trevor poradzi, może sobie jakoś poradzimy.
I'll get you on the C B!
I dokąd mamy dolecieć, więc dolećmy. Mam nadzieję, że wszystko nam się uda zrobić spokojnie, ale skręć tutaj z tej strony, ej. To co my musimy... No, no i co, będziemy, będziemy musieli to auto nasze obawy wycofać. Czemu to tak jest, że... A to takie dziwne, dobra. Dobra, zobaczymy. Niestety przegraliśmy. No, tak jak mówiłem, no te, tego akurat nie umiem. Ale mam nadzieję, że teraz akurat nam się uda zrobić, dobra. No i wyjechaliśmy, wy-, wylecieliśmy, więc lećmy w tą...
W tą stronę, ale jak ja mam... Czekajcie, jak ja mam to tym kierować? To jest dla mnie dziwne. No tak jak mówię, no tego, tego akurat nie umiem. W tych, w tych grach te, tego robić. Dobra. Ty op-, opuść drogi Trevorze ee, pojazd. No bo co zrobimy? Dobra. Zrobimy sobie porażkę z jednej strony, bo naprawdę nie umiem. Dobra, no sorry, ale naprawdę nie umiem tego, tego tak jakoś ogarnąć. Dobra, mam, mam nadzieję, że, że zaraz y, będzie wszystko dobrze. Mam nadzieję, że po raz trzeci akurat nam się uda to, to zrobić. Chociaż y, nie powiedziałbym, bo tutaj, y, no, bo tutaj może być tak, że możemy
I'll get you on the C B!
przegrać. Dobra, na razie wie, wiecie co? Nie, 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 nie będziemy bodajże wylatywać. Albo spróbujemy, spróbujemy, zobaczymy jak to w ogóle. Spróbujemy jeszcze raz tym pokierować, posterować. Bo to jest tak, dobra. Czyli tak, czyli to, a, czyli, czyli tym się steruje tak normalnie, tak? Dobra, czyli od, nie, lepiej odpuścić drogi Trevorze, bo, bo szkoda, szkoda czasu mojego i waszego, no niestety. No więc może być tak jak jest troszeczkę porażek w tym dzisiejszym odcinku. Dobra, czyli Trevorze wychodź, ale to zaraz powinniśmy jakoś sobie to ogarnąć. Mam nadzieję, że, że ten dzisiejszy odcinek chociaż trochę wam się podoba. Dobra. No ja tak nie, nie umiem z jednej strony mm, latać w grach tymi e, samolotami, czy na przykład jechać w wyścigach, w wyścigach na, na czas. Dobra, więc y, spróbujmy jeszcze raz to jakoś ogarnąć. Akurat nam się chyba udało. To jest oczywiście najważniejsze, że tutaj nam się udało to, to zrobić, więc musimy chyba... E, dobra, więc lećmy. Mam nadzieję, że wszystko nam się uda zrobić. Dobra, czy uda nam się zrobić to wszystko, to, to dokładnie nie wiem, ale powinno tak, powinno tak być, że powinno, że powinno nam się udać. Dobra, dobra, wie, wiecie co, podpłyniemy. No bo ja naprawdę nie umiem latać, więc ja, ja nie chciałbym, żebyście mieli tak ten, sorry, że jest tyle pora, pora, porażek, ale no co zrobić, no co zrobić, no tak, tak czasami, tak czasami bywa. Może spróbujemy. Prze-, przelecimy się jeszcze.
się tak naprawdę na-, nauczyć.
I'm plenty low enough, Ron.
Tak naprawdę nauczyć.
You know, Ronald.
Może teraz akurat nam się uda jakoś dolecieć do tego samolotu.
Ronald, you there? Ronnie, old boy, I never thought I'd say this, let alone think it, but...
Uwaga. Dobra, niestety przegraliśmy. Niestety nam się nie udało, spokojnie. Ale mam nadzieję, że, za, że zaraz spokojnie to ogarniemy. No, tak jak mówię, troszeczkę e, porażek będzie w tym dzisiejszym odcinku. Dobra, wie-, wiecie co? Ja wolę was nie męczyć. Chciałbym, żeby po prostu to przejść. Sorry, ale to tak jak mówię, ja nie, ja nie umiem latać samolotem w ogóle. W grach i tak. E, dobra, więc może teraz akurat nam się uda to przejść. No, jak na razie jesteśmy mm, na dobrej drodze, żeby to przejść.
All righty.
Ale zrobimy jeszcze raz, sorry, ale naprawdę zrobimy jeszcze raz, bo chciałbym, żeby to było wszystko w porządku, żeby to było jak najszybciej ogarnięte. Dobra, więc lećmy, zobaczmy, dobra. Niech będzie tak, jak teraz jest. A więc tak, mam nadzieję, że teraz akurat nam się uda e, jakoś to szybko ogarnąć. Sorry, że jest tyle, tyle porażek w tym dzisiejszym odcinku, ale tak w ogóle to wszystko, e, no wiem, że to tak dość dziwnie wygląda, ale okej. Teraz mam nadzieję, że to jakoś przejdziemy. Teraz tak, e, mam nadzieję, że uda nam się to jakoś ogarnąć i chyba nam się udało. No i ile jeszcze będziemy dokładnie lecieć tym, tym naszym samolotem, żeby śledzić tamten samolot. Chciałbym ten odcinek mieć już ogarnięty, no ale zobaczymy, zobaczymy, czy w ogóle, czy w ogóle nam się uda ten odcinek ogarnąć. Dobra, teraz tak, możemy, jednak możemy chyba ten samolot po tej stronie przelecimy, tak? To leć. Teraz możemy go chyba wy-, wyprzedzić. Mam nadzieję, że go możemy, że go będziemy mogli wyprzedzić. Dobra, niech tam ten Trevor. Eee, dobra, zrobimy ko-, kolejną porażkę, sorry. No taki to jest dzisiejszy odcinek, bo to szko-, szkoda mojego i waszego czas-, czasu, a ja bym chciał mieć, chciałbym zrobić jak, jak najwięcej w tym dzisiejszym odcinku. E, no ale taki to jest odcinek z tymi porażkami, no trudno. No tak czasami, tak czasami bywa, no tak się i tak się czasami wydarza. Więc yy, mam nadzieję, że chociaż trochę ta misja wam się podoba. No ja wiem, że ja, in, ja inaczej pokazuję, znaczy yy, in, inaczej tą grę przechodzę jak, jak wszyscy, ale mam nadzieję, że chociaż wam się trochę e, ta gra podoba. Dobra, może teraz już nie będziemy musieli ścigać tego samolotu, może teraz będziemy w normalnym miejscu. Dobra, tutaj wjechaliśmy. No i będziemy musieli postrzelać z tego, co wygląda. Tak, tak jest, musimy postrzelać, więc strzelamy. Ale mam nadzieję, że wszystko nam się uda zrobić. Ok. Czyli jesteśmy teraz w tym, samolo- w tym samolocie w środku. Co tam, co tam mieliśmy być. Dobra, więc dobra, po tej stronie, tak? Teraz tu kolejni są do pokonania. Dobra, po tej stronie mamy. Tutaj Trevor się stara pokonać tych gości. Dobra, po tej stronie mamy kolejnych, kolejnych. Mam nadzieję, że wszystko nam się uda zrobić na, na spokojnie. Dobra, teraz tak, jesteśmy tutaj. I teraz gdzie? Teraz gdzie? Bo jesteśmy w środku jakiegoś samolotu. Tak, więc mam nadzieję, że wszystko nam się uda zrobić. Dobra, teraz być może, dobra, jest tutaj, jest pokonany gościu. Mam nadzieję, że wszystko nam się uda zrobić. Dobra, jest kolejny do przejścia. Czyli by to już było wszystko? Dobra, czyli możemy, drogi Trevorze, chyba opuścić nasze stanowisko i lećmy. Lećmy, mam nadzieję, że wszystko, że wszystko nam się uda. No niestety nie, przegraliśmy. No ale było, było blisko, bo mogliśmy y, tak naprawdę biec. No to jest oczywiście najważniejsze. Spróbujemy jeszcze raz to wszystko ogarnąć, to wszystko pokonać. Mam nadzieję, że teraz akurat nam się uda to zrobić. No i zobaczmy, zobaczmy, jeszcze spróbujmy. Dobra, tu jest gość pokonany. Dobra, tu jest gość pokonany, więc Trevor sobie daje jakoś, jakoś radę. Niestety przegraliśmy, ale mam nadzieję, że to teraz akurat y, damy radę, żeby to przejść. I chyba tak, chyba nam się udało, więc to jest najważniejsze. Y, więc zobaczmy teraz, co dokładnie nas będzie y, czekało. Przeje- Trevor przejął ten samolot. Więc, więc zobaczmy, dokąd dokładnie musimy nim dolecieć. Dobra, opuść może ten samolot, drogi, drogi yy,
Is now part of the T P Enterprise fleet.
Treworze.
You with the Max?
Wiecie co? Dobra, wiecie co? Chyba będziemy musieli zakończyć ten dzisiejszy odcinek, bo nie mam zbytnio czasu, a chciałbym, żeby, żeby też, żebyście też mieli normalnie co, żeby ten odcinek nie był zbytnio taki, zbytnio taki aż za długi, więc,
It's kind of reckless flying that big plane, sometimes.
wie, więc tak, chyba zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek, tak jak mówię, no bo nie mam zbytnio czasu, a w następnym odcinku sobie to jakoś przejdziemy, zrobimy kontynuację tego poprzedniego, tego, zrobimy kontynuację tego poprzedniego odcinka, no tego odcinka, który teraz akurat muszę zakończyć, bo nie mam zbytnio czasu, a więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że dzisiejszy, choć taki w miarę krótki odcinek wam się podobał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!